trzy, dwa, jeden. Jazda! trzysta pięćdziesiąt. Lewy, długi, zacisk. sto sześćdziesiąt. Krótki prawy, do cztery prawy, minus, syf środkiem, siedemset, max, dwieście pięćdziesiąt. Hamuj, hamuj. jeden lewy, most, dwa prawy, plus, plus, krótki lewy, do trzy prawy, zacisk przez most i nawrót lewy, dwa prawy, długi, trzy lewy, plus, plus, dwa lewy, plus, plus, przyhamuj, sto, nawrót prawy, zacisk późny, sto osiemdziesiąt, prawy, do, nawrót lewy, zacisk późny, trzysta pięćdziesiąt. Z uwagą, pięć lewy, przez most, dwieście pięćdziesiąt. Pamiętaj, późny, hak prawy, plus, plus, dwieście. Krótki lewy, tnij, do pięć prawy i z uwagą lewy, zwalnia do dwa prawy, minus, minus, otwiera, sto sześćdziesiąt. Syf środkiem, jeden lewy, minus i dwa prawy, plus, plus, klejące wyjście, trzy lewy, do trzy prawy, max i zwalnia lewy, do dwa prawy, w górę, dwieście. Z uwagą hamowanie przez szczyt, cztery lewy, do ukryty, jeden lewy, trzy prawy, wewnętrzną, do hak lewy, z uwagą hak prawy, tnij wcześnie, dwieście pięćdziesiąt. Krótki lewy, do hamowanie, dwa lewy, ściska, sześćset, trzysta, sto osiemdziesiąt, prawy, zacisk późny, dwa i cztery lewy, może, plus, plus, dwieście. Pomiędzy drzewo i słupek, hamuj, hamuj, dwa prawy, syf środkiem, osiemdziesiąt, nawrót lewy, zacisk późny, sto sześćdziesiąt. Hamuj, hamuj. Nawrót prawy. Otwiera. trzysta. sto dwadzieścia. Pamiętaj. cztery lewy. Minus. Brudne wejście. Max. Śmiało. osiemset. Prawy. Długi. Wewnętrzną. pięćset. Krótki lewy. Do. Krótki prawy. dwieście pięćdziesiąt. Z uwagą. Syf środkiem. pięć lewy. Długi. Zacisk cztery. Minus. I. Krótki prawy. Śmiało. Przez metę.